Szanowni Państwo, rok 2022 na wniosek Pana Burmistrza Miasta i Gminy Pińczów oraz Muzeum Regionalnego w Pińczowie został ogłoszony Rokiem Adolfa Dygasińskiego. Stało się tak ze względu na okrągłą rocznicę śmierci pisarza, jaka przypada w tym roku. Dokładnie w roku 2022 przypada 120. rocznica śmierci pisarza. W związku z tym muzeum przygotowało dla Państwa cykl wydarzeń. Już 8 kwietnia zapraszamy do Domu Ariańskiego na otwarcie wystawy fotograficznej zatytułowanej Ponidzie 2021. Następnie w czerwcu, a więc w miesiącu śmierci pisarza, zaprosimy Państwa tutaj do naszej głównej siedziby muzeum na wernisaż wystawy poświęconej relacjom Adolfa Dygasińskiego, a także wielkiego symbolisty, malarza Jacka Malczewskiego. Ponadto muzeum przygotowało cykl postów, które będą mogli Państwo czytać na naszej stronie internetowej, w mediach społecznościowych, poświęconych najciekawszym informacjom związanym z życiem i twórczością Adolfa Dygasińskiego. Więcej informacji znajduje się na naszej stronie internetowej, w mediach społecznościowych. Serdecznie zapraszamy.